Oto dzielni śmiałkowie budzą się na plaży wysepki o nazwie Ditto. Okazuje się wkrótce, że zostali oni wybrani przez niematerialnego żuka gnojowego, aby podnieść miecz przeznaczenia i walczyć ze złą wiedźmą Mormo, pragnącą przejąć władzę nad wyspiarzami fioletowo-różową magią zła. Wiedziałem, że jest coś złego w różu. Jeśli w ciągu kilku dni nie wygrają tej walki i polegną, Mormo będzie rządzić przez 100 lat. I dopiero po upływie tego stulecia pojawią się nowi śmiałkowie, którzy wyrwą miecze z zaschniętych rąk poprzednich bohaterów, aby kontynuować walkę. A za kolejne 100 lat przyjdą następni, wiek później jeszcze jedni i tak dalej. Aż w końcu żuk wytoczy z detrytusa co stuletnich bohaterów kogoś, kto okaże się zwycięzcą. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a w tym materiale opowiem wam, o co biega w grze The Swords of Ditto w wersji na PC Windowsowe. Gra wyszła też na Linuxy, Maki oraz PlayStation 4. Miecze Ditto to śliczna gra, przypominająca trochę Adventure Time kreska, bardzo ładne animacje, wesoła muzyka i przyjemne projekty wizualne wszystkiego, od lokacji po potworki. To są największe zalety The Swords of Ditto. I nie mówię tu, że rozgrywka jest zła, ale nie jest na takim poziomie jak oprawa audiowizualna. Jak się więc gra w Miecze Ditto? Oto lądujemy sobie na wyspie i mamy kilka dni na pokonanie złej wiedźmy Mormo. Za szybko nam się to nie uda, ale każde co stuletnie życie pozwala trochę podlewelować, coś odblokować albo otworzyć. Biegamy po odkrywanej powoli mapie, rozmawiamy z postaciami w mieście i poza nim, tłuczemy potworki, zwiedzamy lochy, kupujemy wyposażenie w mieście i rozmawiamy z NPC-ami plującymi w nas tłem fabularnym. Cała wyspa zmienia się co 100 lat, generując losowo układ lokacji oraz obiektów, wytwarzając nowe plany podziemnych lochów, dropiąc inne zabawki pełniące tu rolę dodatkowego uzbrojenia oraz narzędzi i tak dalej. Od strony podstawowej rozgrywki przypomina to trochę staroszkolne Zeldy, ale w odróżnieniu od takiego omawianego przeze mnie niedawno Moonlightera, mamy tu nie tylko akcje, ale także proste łamigłówki oraz lokacje, w których znalezienie sposobu na manipulowanie przełącznikami pozwala skutecznie pokonać wrogów. I tak sobie biegamy, zbieramy łuki, magiczne pierścienie strzelające promieniami różowej śmierci i drony, którymi można uruchamiać specjalne przełączniki oraz razić wrogów z daleka wybuchową autodestrukcją. Zbieramy też naklejki będące tu wyposażeniem pasywnym, zwiększającym zdrowie, siłę ataku, odporność na pewne typy obrażeń, dodającym rozlewanie trucizny za sobą podczas turlania i tak dalej.
Ba, można nawet modyfikować zabawki, dodając im efekt trucizny, różowego eteru i tym podobne. Walka opiera się na prostych ciosach łączonych w proste kombosy, unikach turlanych i używaniu specjalnych zabawek, które zużywają odnawiającą się energię zabawkową. Samo nie odnawia się za to zdrowie, bo do tego potrzebujemy sushi, ciasteczek i innych przedmiotów leczących. I w tym kryje się główna trudność gry. Sami wrogowie czy pułapki nie stanowią przesadnie dużego niebezpieczeństwa, ale zasoby zdrowia i garmażeryjnych medykamentów są zawsze ograniczone, więc jeśli giniemy, to głównie z powodu zbyt wielu drobnych błędów, których kumulacja wyczyściła nasz pasek kondycji fizycznej. A zgon w mieczach Ditto to rzecz poważna, bo gra jest zasadniczo takim rogalikiem, który w odróżnieniu od większości roguelite'ów dziś ma bardzo długi cykl, gdyż jedno życie trwa tu nierzadko ponad godzinę. Kiedy już zginiemy, zachowujemy jedynie uzyskany poziom doświadczenia oraz niektóre pojedyncze przedmioty, jeśli tylko uzbieramy dość stosownej waluty, aby przy śmierci zapłacić za przeniesienie naszego wyposażenia do kolejnego życia za 100 lat. Zapłacić wielorybowi. Tak, Charonem czy innym Anubisem jest tu wieloryb. Czy to ma jakiś związek z Dishonored? Kiedy zginiemy, akcja przenosi się 100 lat później, miejsca zostają przemianowane, pojawiają się nowe questy poboczne, zmienia się cały układ mapy, położenie obiektów oraz lokacji. Jest to wręcz absurdalne, bo nie słyszałem, aby co stulecie przesiedlały się jaskinie czy podziemne grobowce. Nie obiło mi się o uszy, aby co 100 lat piramidy w Egipcie unosiły kieckę w postaci bocznych stromizn i szły w teren, stwierdzając, a teraz sobie pogniazduję na tamtym spłachetku pustyni. Chyba że archeolodzy coś przed nami ukrywają. Zgon jest tu dość kosztowny, bo jeśli zmierzaliśmy do jakiegoś celu i nie udało nam się go osiągnąć, na przykład po godzinie grania, to tracimy większość postępów. Na szczęście sama gra nie jest przesadnie trudna, chociaż to też zależy od wybranego poziomu trudności. Najfajniejszym elementem rozgrywki The Swords of Ditto jest lokalny tryb kooperacji, w którym można bawić się we dwójkę. I jak zapewne zauważyliście oglądając rozgrywkę, głównie w ten sposób ogrywałem ten tytuł z Dorotą. Przeciwnicy stają się odrobinę mocniejsi, ekwipunek, w tym przedmioty lecznicze, są współdzielone, a jeśli jeden z grających padnie, drugi gracz może go przywołać do życia, oddając połowę swojego zdrowia. I prawda jest taka, że w pojedynkę miecze Ditto wydają się dość płytką, nieco za prostą i powtarzalną grą, ale w dwie osoby bawi się w to całkiem fajnie. Jakbym miał w to grać sam, chyba by mi się nie chciało, ale wspólnie jest to całkiem miłe. Jeśli jednak miałbym mieć jakieś konkretniejsze uwagi krytyczne, to wspomniałbym o dwóch sprawach. The Swords of Ditto nie potrafi się zamknąć. Na początku każdego życia, na koniec, w różnych momentach przygody ciągle ktoś gada. Napisami. To miłe, że gra ma jakąś narrację, tło fabularne i świat do zaprezentowania, Ale żuk wspierający graczy, lub też wysyłający ich na pewną śmierć, co za gnój, co chwilę ma coś do powiedzenia. Zawsze można to przewinąć, ale ja czytałem te jego wypowiedzi, licząc na jakieś nowe informacje, a on powtarzał na okrągło rzeczy, które już wiedziałem. Większym problemem jest jednak okazjonalny kłopot z czytelnością. Wszystkie te animacje i rysunkowe efekty ataków są bardzo ładne, ale kiedy dwójka graczy naskoczy na jakiegoś niemilca i zacznie go ćwiartować kolektywnie, to pod tymi wszystkimi machnięciami i ciachnięciami nie widać, że niemilec się właśnie odwinął i zaraz protagoniści dostaną wpysk z potężnego plaskacza nieznacznego przybliżenia bohaterów do śmierci. I oto całe The Swords of Ditto. Prosta, trochę płytka, ale jednak przyjemna w kooperacji gra zeldopodobna, opatrzona śliczną oprawą wizualną i miłą dla ucha pogodną muzyką. Jeśli macie z kim grać w lokalnym koopie, to jest ona warta uwagi, w pojedynkę może niestety nużyć swoją powtarzalnością. Cóż, udanego zwiedzania mobilnych lochów, które przeprowadzają się co 100 lat. Game on! A, jeszcze jedna sprawa. Gra zamienia się czasem w symulator gościa z kosą elektryczną, ale bez kosy elektrycznej. W trawie nie brakuje różnych skarbów, czasem nawet jedzenia, jak wiadomo, nic tak nie regeneruje zdrowia jak sushi znalezione w zagajniku. No i biegają ci biedni gracze, ścinając okoliczną roślinność wiotką, a to jest już konkretny kawałek grindu.